Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj ze mną będzie Adaś.
Siemaneczko wszystkim.
Jest to odcinek pytania i odpowiedzi. Zadawaliście pytania właśnie pod tym filmem. Dosyć dużo tych pytań jest i postaramy się z Adasiem wspólnie odpowiedzieć.
Ja bardzo chętnie pomogę.
Tak, miałem to zrobić, że nie wiem, na przykład gramy sobie w L S a, odpowiadamy, czy w jakąś inną gierkę, ale stwierdziłem, że jednak po prostu będę po kolei leciał z tym i będzie lepiej dla was, dla mnie, no zobaczymy. No to lecimy. Bartek Kowalczyk, ile masz lat? Ja mam y, szesnaście lat skończone we wrześniu, teraz zacząłem z nowym rokiem siedemnaście. W sumie rocznikowo to się mówi, nie? Adaś, to rocz, rocznikiem powiedzmy siedemnaście, ale urodziny będę miał we wrześniu piętnastego.
No bynajmniej. Ale tak, ja mam to samo właśnie. Ja już się czuję jako dwadzieścia, chociaż dopiero będę miał w październiku, no ale to spoko.
Tak, Adaś już stara dupa. Gdzie mieszkasz? Yy, słuchaj, mieszkam w Polsce, w Mazowszu, w województwie mazowieckim może tak, ale miejscowości ci nie podam, niestety. Dalej, Dawidek, czy podasz mi I P T S a? I P T S a będzie tutaj, o, w tym momencie się pojawi taki screen z I P T S a. Co to jest duże, zielone, jak spadnie z nieba, to może zabić?
O.
Kurde, dobre pytanie, Adaś. Nie wiesz, co to jest?
Właśnie wczoraj myśleliśmy na ten temat. Miki powiedział, że żaba, ale ja bym pomyślał jakieś U F O, ufoludek czy coś w tym stylu.
Żaba lecąca samolotem, która wypadła przez okno.
<laughs> Nie, ale serio, ja bym coś o ufoludkach pomyślał.
Ty, a może...
<laughs>
Kurde, ty. A może to jest kiszonka? Nie? Może nie.
Z nieba, z nieba kiszonka już leci, kur.
No, nieważne, to, to pytanie dziwne, ale w każdym bądź razie odpowiedzi na nie nie udzielimy, bo nie wiem.
Ale byliśmy blisko, jakby.
Tak, y, czy będą codziennie odcinki z F S? Stachu, oczywiście Stachu zadał pytanie, Stachu. Otóż panie Stachu, y, czy będą codziennie odcinki z F S?
Stachu, pozdrawiam Stacha.
Postaram się, żeby coś było na pewno codziennie, ale jak to wyjdzie, to zobaczymy. Ale na pewno są takie chęci. Ruska moc. O, Rusek na awatarze, Władimir, jest, jest moc. Y, czy będziesz robił własną mapkę? Słuchaj, mapki własnej nie będę robił, gdyż po prostu nie mam na to cierpliwości. Kiedyś robiłem do trzynastki i po prostu no nie będę robił, bo mi się nie chce. O.
Zgadzam się.
Adaś będzie robił poniatów, także do niego zapraszam.
Nie, ja na pewno coś tam będę na pewno kiedyś kombinował, ale kiedy to jeszcze nawet tego Ru-, Ruscy nie wiedzą. <laughs>
Tak. Y, ile masz lat, to już odpowiadałem. Od kiedy znasz Brączka, Adasia, Kaskadera, jak się poznaliście? Na to pytanie, kiedy się poznaliśmy, ogólnie nasz, nasz, nasz cały team, to odpowiedź znajdziecie w kolejnym prawdopodobnie let's playu, bo o tym można by gadać troszeczkę długo, a ja nie chcę, żeby to trwało czterdzieści minut czy ileś, także na to pytanko odpowiemy właśnie w let's playu, tak? W kolejnym let's playu, gdzie o tym troszeczkę się rozgadamy, jak zwykle.
Mhm. Zgadzam się, Miki, że ci tak przerwę troszeczkę, ale powiem ci, że ja nie mam ustawionych komentarzy twoich równo tak samo, jak i ty czytasz.
Dawaj. Bo ty masz może od najlepszych, a ja wziąłem od najnowszych chyba.
Y, a widzisz, od najnowszych.
A widzisz.
A widzisz, a widzisz.
Dalej, Mafia Frączek. Czy myślałeś nad kupnem nowego ciągnika lub innej maszyny? Słuchaj, na razie nie myślałem, na razie wszystko mi starczy to co mam. Może jakieś nowe nabytki będą w tym roku. Takie no wiadomo, nie za dużo, ale może coś się trafi, zobaczymy. Masz dziewczynę? Nie, nie mam dziewczyny.
<laughs> Podstawa to nie.
<laughs> I na razie mam komputer.
Podstawa.
Ile kilometrów mieszkasz od Bolka? Od Bolka mieszkam około siedem kilometrów. Lubisz klopsy? Nie, nie lubię klopsów. Nie pozdrowię cię. Nie, dobra, pozdrowię cię. Nie pokażę swoich rodziców. Jaki twój największy odpał? Nie, ja, ja jestem bardzo grzeczny, nie miałem odpału.
O, on to jest taki grzeczny, że nawet babcia może powiedzieć, że on jest grzeczny.
I kurde, no dokładnie, ja nie miałem odpału, bo ja jestem bardzo grzeczny.
Mhm.
Yy, czy z widzami będziesz grał w L S piętnaście? Słuchaj, na pewno, na pewno kiedyś taka seria będzie. Myślę, że właśnie w ferie coś takiego zorganizuję, ale zobaczymy, jak to wszystko wypali. Ferie zaczynam, jakby ktoś się chciał pytać, to właśnie ten poniedziałek najbliższy. Yy, jak wybiłeś tyle subów w tak małym czasie? Otóż słuchaj, sam się dziwię, ale wydaje mi się, że dlatego, że wstawiałem po prostu dużo filmów, w miarę regularnie, choć wiadomo, nie zawsze to było. No i po prostu trochę rozpromowałem kanał, tak, sobie na tym drugim kanale z rolnictwa, na Facebooku i tak dalej. Nie, Adaś?
Zgadzam się z tobą w stu procentach.
Dalej, czy będą odcinki z Sim Traktora? Słuchaj, myślałem nad tą serią, ale na razie muszę skończyć tą podróż w czasie, także nie prędzej na pewno niż za miesiąc, może coś się pojawi. Chciałem na pewno jeszcze jakieś inne serie, ale to o tym później. Ile masz lat, to już mówiłem.
Tak ogólnie nadal. Ustawiłem sobie tak samo jak ty, ale nie mamy jednak porównań. Jednak ty musisz mieć po swojemu ustawione pewnie.
Tak, właśnie ustawienie Actiona, czyli program do nagrywania. Czy byście wzięli na M P? Niestety na M P nikogo nie bierzemy, mamy swój team. Jedynie tak jak mówiłem wcześniej, może kiedyś będzie jakaś gra z widzami. Pytania.
Ale to ciężko zrobić.
Dokładnie, to jest ciężko się zgadać wszystko, ale to może coś wypali. Czy będziesz nagrywał filmiki z L S trzynaście? Tak, będę nagrywał filmiki z L S trzynaście i to myślę, że... Znaczy to nie będzie oddzielna seria, tylko po prostu to będzie znajdowało się w tej serii Powrót do przeszłości, tak? Na pewno będzie trzynastka. Jak ocenisz kanał Wujka Bokuna i Cytrusa i Świadka sześć?
Ciekawe pytanie, ciekawe pytanie.
Bardzo ciekawe pytanie.
<laughs>
Otóż słuchajcie, Wujka Bokuna kanał bardzo lubię, bo naprawdę wujek bardzo fajnie o grach opowiada. No, bo, no po prostu jak on gra w tą grę, no to aż chce się grać, tak? Tam dużo właśnie serii u niego oglądałem i naprawdę bardzo fajnie nagrywa. A jak ty, Adaś, powiesz o wujku?
E, wujek, w, można tak powiedzieć, w swoim wieku to i tak, e, że się zajmuje takim, takimi rzeczami, to jest bardzo, bardzo wielki plus, że jednak, e, ten przedział wiekowy daje radę i jeszcze wierzy w gry.
No właśnie. I to w tak fajny sposób.
I robi to z taką pasją typowo mądrą w głowie, tak, że robi to dla zabawy, a nie po to, żeby się tylko ponabijać czy coś tego. Więc już jest odpowiedź chyba do kolejnego, do kolejnej części pytania, co nie?
<laughs> No właśnie, chciałem jeszcze powiedzieć właśnie wujek Bohun, no da się z nim normalnie jakby porozmawiać, tak?
<laughs>
Tam, znaczy mówię w sensie o komentarzu, napisze się ładny komentarz, on zawsze odpowie wszystko ładnie i tak dalej. No naprawdę, bardzo fajny kanał ma.
I zawsze pozdrowi, więc możecie iść do niego, żeby was pozdrowił.
A co do, tak, co do Cytrusa i Świadka sześć, ja się nie wypowiadam, bo po prostu się nie wypowiadam na ten temat, bo to jest dla mnie troszeczkę głupie, ale to każdy ma swoje zdanie, każdy ma swoje punkt widzenia, tak?
<laughs>
No,
No, ja odpowiedziałem przy wujku Bohunie na ten temat.
no ja się nie wypowiadam.
Porównałem. Nie? <laughs>
Czy będziesz pozdrawiał tych, co zadali pytania? Ale po co mam pozdrawiać? Już są na let's playu, tak? Znaczy na, na, na Q and A, więc nie, nie, po prostu nie będę.
Trzeba się cieszyć tylko.
Nagrasz Car Mechanic Simulator? Słuchaj, nie nagram Car Mechanic Simulator.
Bo nie umiem.
Czekałem na mechanik pojazdów rolniczych, ale na razie jeszcze tej gierki zbytnio nie mogę dostać. Ale zobaczymy, może coś będzie z takiej serii. Zrobisz modpack do L S trzynaście, polskie maszyny i w ogóle. Modpack będzie na dziewięćdziesiąt procent, jeżeli będę nagrywał L S trzynaście na pewno. Gdzie się sprzedaje zboże na mapie The Alps? Nie wiem, nie sprzedawałem tam zboża, więc źle to co pamiętam. Byś pozdrowił w let's playu? Nie, nie pozdrawiam w let's playu, wybacz. Czy jest możliwość gry z tobą? To opowiadałem wcześniej. Lecimy. Czy miałeś jakieś większe awarie w M F-ie? Słuchaj, w M F-ie nie miałem żadnych większych awarii. Tam drobne usterki typu jakaś wymiana krzyżaków, jakaś zmiana filtrów, olejów, ale no to nie usterka, to jakieś takie chyba normalne przeglądy, nie? Takie... Jadaś, bo ty się na tym znasz w miarę.
No, znaczy, no takie podstawowe to trzeba, no wiadomo, no to jest...
No.
Ja jestem tak zamyślony podczas szukania, co ty tu czytasz, że ja tak kiedy to powiesz, nie mówisz nawet, kto, kto zadaje pytania, co nie?
Tak mi się... A, to, to będę mówił, sorry. No chyba, że mi się żarówka przepaliła, to można jako awarię, ale chyba nie.
Nie, żarówka to jest jako...
To jak coś, to czytam pana Stan... Stankowice Team. Ile masz hektarów pola? W realu mam szesnaście hektarów pola. Czy polecisz kanał w którymś filmiku? Nie, wybaczcie, ale też nie polecam kanałów, ani nie udostępniam i tak dalej, bo za dużo jest takich ludzi i po prostu, no to się mija z sensem potem już. Wybaczcie, ale tak jest. Dalej, AgroGuzd. Ile masz lat i jak chodzisz do, i jak chodzisz do szkoły, to czy dobrze się uczysz? Pozdrowisz. Ile mam lat, mówiłem. Otóż do szkoły jak chodzę? No nie chodzę, tylko jeżdżę autobusem. <laughs> Yy, czy się uczę dobrze?
O, właśnie.
No uczę się dobrze, w miarę dobrze się uczę. Chodzę do technikum rolniczego imienia Leokadii Bergerowej w Płocku, dokładnie tam w górach.
Nie znam tej, nie znam tej pani, nie znam tej pani.
<laughs> Może ktoś kojarzy, dawniej to była szkoła w Trzepowie, teraz tam w górach się znajmuje, znajduje już od paru ładnych latek.
<laughs> Pozdrawiam serdecznie.
Yy, oczywiście technikum czteroletnie, bo nie wiem, może ktoś nie wie. Dalej, Lukas trzynaście dwadzieścia. Gdzie jest link z F S na telefon? Chyba chodzi się o link z F S na telefon.
Link tam miał być.
Słuchaj, linku nie ma, gdzieś go zgubiłem, ale może pod let's playem go dam, bo to Ciapek dawał mi ten link, także zobaczymy, może go znajdę.
Bo czapka. Trzeba się zgłosić.
Pozdrowisz? No dobra, pozdrowię, niech ci będzie, patrz, no, masz, pozdrawiam cię. Bo, pozdrawiam Wojta z Wojtek.
I to
Dalej, John Deere Team. Pokażesz miejsce, pokażesz miejsce swojego, a, stanowiska, a, czyli o komputer ten. E, słuchaj, może zrobię cyknę fotkę, jak to wszystko wygląda, ale zobaczę, raczej nie, raczej to będę pokazywał, jak mam zamiar z kamerką coś nagrać, ale to zobaczymy. Ile masz hektarów mówiłem, yy, masz M F i sześćdziesiąt, tak, mam tylko M F i sześćdziesiąt. M F sprawuje się bardzo dobrze, mało pali, moc ma, bezawaryjny, jak dla mnie inny ciągnik, yy, po prostu nie jest lepszy, ale to jest moje zdanie, wiadomo. Do jakiej chodzisz szkoły? Technikum czy zawodówka? Technikum rolnicze, mówiłem.
Pozdrowić?
Pozdrowisz, pozdrawiam. <laughs>
<laughs> Znalazłem, znalazłem ten komentarz w ostatniej sekundzie.
AgroTeam, y, czy jest możliwość pogrania z wami? Y, aha, na przykład osoby, które nagrywają L S A. Słuchaj, myślałem nad właśnie takim y, pomysłem, że po prostu ktoś, kto nagrywa let's playe, no to po prostu, żeby się rozformować wzajemnie, tak, że on nagrywa, załóżmy, nie wiem, let's playa, ja u niego, on u mnie, tak, tak wzajemna taka wymiana. Ale no zobaczymy, bo to musiało być z korzyścią dla obu stron, no wiadomo. Także z tym pomysłem też coś myślałem, ale to jeszcze w swoim czasie.
Na razie my mamy takie korzyści. Miki nagrywa u mnie, ja u niego i on więcej subów ma ode mnie, bo wiadomo, ode mnie przechodzą ludzie, no wiadomo.
Dokładnie. Nie wiem co to. No, no wiadomo, no bo ty jesteś takim głównym, wiesz, a ja, ja tylko tak po się.
<laughs> Promotorem. Jestem numer jeden w promotorach.
No. Dalej, Dawid Team. Kto zaraził cię rolnictwem? Słuchaj, nie wiem, po prostu wydaje mi się, <laughs> nie sąsiad.
Sąsiad. <laughs>
Po prostu od małego to lubiłem, zawsze w ciągniku jeździłem, tak jakoś samo wyszło, no. Po prostu. A Adasia tam rolnictwem to babka zaraziła, jak tam ziemniaki kupiła.
O, a wczoraj właśnie myśleliśmy na temat tego pytania. Kto mnie zarazi rolnictwem, jak nie ma gospodarki?
No bez...
A widzicie. Ale chyba nie.
Znaczy trudno mówić, żeby ktoś zaraził rolnictwem, jakoś tak sam, bo tata tak niekoniecznie go gospodarki ciągnął, dopiero jak ja chciałem, to tak zaczął bardziej yy, ingerować w to.
Nie, to jest...
O.
Nie, to jest chyba moim, dla moim, jakby to powiedzieć, z mojej strony to bardziej to jako hobby, jako pasja, tak bardziej to podeszło to.
No.
Jak mi się to spodobało, że to fajnie to wygląda i od tamtego czasu właśnie tak mnie trzyma i tyle, no.
Dokładnie.
I ciągnie mnie.
Ile masz hektarów, to mówiłem.
<laughs>
Czy miałeś wcześniej inny kanał Let's Play? Miałem kiedyś, a bliżej Hubas, przepraszam. Miałem wcześniej inny kanał Let's Play, ale on nie wypalił, bo po prostu zrezygnowałem chyba po tygodniu, już mi się nie chciało mi się po prostu. Mi się nie chciało, ale teraz, jako że już mam nowy sprzęt tak dalej, to mogę sobie pozwolić na let's playe, bo dużo oglądalność, ludzie no chcą, no także warto.
Zgadza się.
Który twój film na YouTube według ciebie jest najlepszy z kanału rolniczego mojego? Słuchaj, ja uważam, że jest to ostatni film z Orki moim M F-em. Jakoś mi się tak najbardziej podoba.
Dalej, Niepokonany Team. Adaś, a jaki twój najlepszy film? Znaczy w sensie mój najlepszy film według ciebie.
I właśnie wiesz o tym, że ja pomyślałem sobie teraz, żeby wejść właśnie do ciebie i po, polukać, tak?
Bo to sobie pomyśl, to pomyśl sobie, a ja odpowiem.
Dobra, to ja pomyślę i w trakcie jeszcze Q and A odpowiem na to.
Tak. Niepokonany Team. Siema, siemaneczko. Czy pozdrowisz mnie w let's playu? Nie, w let's playu cię nie pozdrowię, wybacz. <laughs> Nie, jak to musiałbym mieć całą litanię ników do pozdrawiania, a co to da, że cię pozdrowię, to ci nic nie da. Jesteś na Q and A, ciesz się. <laughs> Zagrasz ze mną, słuchaj, wątpię, żebym z tobą zagrał. Czy pogadasz na T S-ie lub Skype'ie? Na Skype'ie na pewno nie. Na T S-ie być może, I P do T S-a już podawałem na początku odcinka, także tam na pewno możecie spotkać godzinami wieczornymi. Zrobisz reklamę mojego kanału? Nie, nie zrobię reklamy twojego kanału, chyba że reklamę uważasz za to, że podświetlę ci tutaj o kanałek na, na Q and A. Pozdrawiam. Z, Z X D Woga. Kiedy następny film? Aha, film. No kiedy następny film? No nie wiem, zobaczymy, no jakoś na dniach. <laughs> Jaka będzie następna seria? Pytanie od na... Kurwa, jak? Na Imat... Nieważne. Wybaczcie.
No coś w tym stylu, no, no.
Następna seria, chcę dać serię z Agrar Simulator. Myślałem jeszcze o jakimś G T A pięć, no tylko przesunęli premierę, fajnie.
No, zajebiście.
Może się uda Wiedźmina jeszcze trójkę złapać, zobaczymy, to wszystko w swoim czasie. Na razie główna seria to będą y, symulatory farmy, tak?
Oczywiście.
Y, dalej, L, L S Watch T V and Kra, Kran, Kan dwanaście. Czy wydasz jakąś mapę i mody? Nie, nie wydaję takich rzeczy, gdyż się po prostu tym nie zajmuję, nie umiem i na razie mi się nie chce. Ada się tym zajmuje.
Tak.
Paweł L S, czy pokażesz swoje maszyny w swojej gospodarce w Rally Mafii Soles? No to wejdź sobie na mój kanał rolniczy i tam będziesz miał wszystkie moje maszyny, jak i Mafii Soles.
Tylko żebyście się nie pomylili z tymi sieczkarniami, fendami i tak dalej, co nie?
Tak, <laughs> ja mam... Y...
Nie, ale tak teraz, że ci przerwę, co nie? Bo mi właśnie pytałeś na temat filmów.
Tak, no dawaj, dawaj.
Lukłem sobie, bo wiadomo, masz filmów od groma, jak w Hollywoodzie.
<laughs>
I najbardziej mi się podobają trzy filmy.
No, jo.
To trzy najnowsze filmy, e, nie licząc tych najbardziej szybciej wydanych. E, Gruberowanie z case'em.
No w sumie też fajne jest.
E, no i oczywiście na Orka to jest też the best. No ale jednak, e, chyba jeszcze, jeszcze troszeczkę lepiej chyba jednak żniwa. dwa tysiące czternaście.
A.
Jednak żniwka chyba jednak rozbrajają system dla mnie przynajmniej.
<laughs> Jo, żniwka, jeszcze zapomniałem o Boring, jeszcze tam spoko jest. Pod tą taką epicką, z takim dubstepem w tle.
No, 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 ale, ale, ale jednak chyba Orka i żniwa numer jeden w to ex aequo, tak, co nie?
Ale to nie Jo.
<laughs> Moim zdaniem.
Dobra. Kolejne pytanie od jeszcze raz Pawła. Jak pobrać aktualizację do L S piętnaście? Słuchaj, musisz wpisać sobie w Google Farming Simulator dwa tysiące piętnaście, przejść na główną stronę farminga, kliknąć u góry Updates i tam będziesz miał wszystko opisane. Dalej, Mateusz Kamiński, pokażę stanowisko, to mówiłem. Mateusz Dusi-, Dusiński, powiesz Jola, lojalna, Ajola, nie, lojalna.
<laughs> Wolniej się nie dało?
Trochę za wolno chyba powiedziałem.
<laughs>
<laughs>
Dobre, dobre.
Jaki był twój pierwszy film, na którym zaistniałeś na YouTube? Nie wiem, słuchaj. Znaczy pierwszy film mój to był na pewno z załowania u Hubiego, ale na nim czy zaistniałem? Chyba nie. Chyba zaistniałem na późniejszych filmach, bardziej na tej Polska Wieś Obiektywie, ale to tak nie wiem. Tak mi się wydaje. Dalej, jaka nutka? Nutka, nazwę do nutki ci nie podam, bo zmieniłem właśnie kompa i nutki straciłem.
Uuu, jak mi przykro.
Dalej, M R Marty, kiedy FIFA? <laughs> Słuchaj, kiedy FIFA, nie wiem, może coś nagram na ferie, zobaczymy, no bo nie.
O, no, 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 no możemy zrobić serię w, ten, we ferie.
Tak, może się uda, że jakąś fifkę taką nagram, wrzucę sporadycznie, tak raz na kiedyś chociaż może, zobaczymy.
Nie mówię, że nie.
Dobra, Mateusz Halabala. Ile masz lat? Mówiłem, zrób serię Zimna Wódka L S piętnaście. Nie, nie będę robił, nie lubię tej mapy w piętnaście, jakoś tak nie, nie podchodzi mi. Lubisz B H Z Alloc, gdzie mieszkasz? B H Z Alloc, nie oglądam typa, czy go lubię, to ciężko stwierdzić, no bo nie wiem, nie znam go. Gdzie mieszkasz? W Polsce, to już mówiłem. Jakby co to Miki, no to aha. No w sumie można powiedzieć, że tak, ale nie do końca. Kiedy nagrasz simulatora? Michał Ko- Kolasiński.
Zależy, zależy jakiego symulatora, no tak zapytam.
No właśnie, zależy. <laughs>
Symulatorów to jest od groma.
O, teraz mamy od Patryka Graś. Ile masz lat? Mówiłem, a dziewczynę mówiłem. Ile zarabiasz na YouTube? Bardzo ciekawe pytanie. Otóż słuchajcie. Zarabiam na YouTube, bo nie będę kłamał, że nie, bo to nie ma sensu. Ile...
Pamiętaj, kłamstwo na YouTubie nie jest dobre.
Tak, ile zarobiłem do tej pory? Wstawię wam tutaj screena, ile dosłownie przeleli mi na konto od y, listopada, żebyście nie mówili, że y, was oszukuję, czy coś będzie wstawiony screen, pokazane, wszystko ładnie.
Szczerze? Jesteś chyba jedynym YouTuberem, który się przyznaje, ile zarobi. Jeszcze nikt się nie przyznał.
No i co z tego? Walić to.
Wielka łapka w górę tutaj chyba z pięćset łapek powinno być.
Jak ocenisz kanał, to już mówiłem. Pokażę swoje stanowisko, też mówiłem.
Kupi na Allegro.
Dalej, y, Schiller trzydzieści pięć dwanaście, ile masz H, mówiłem. Czy byś polecił M F A? Oczywiście polecam pełną, pełnym sercem. O. Massey Ferguson i Zetor Team.
No, no, wiadomo.
Gdzie, y, czy nie, gdy będziesz starszy jak Bolek, czy inni, dalej będziesz nagrywał? Słuchaj, na pewno będę nagrywał let's playe. Z rolnictwa też raczej, ale może ciut mniej, no bo wiadomo, teraz szkoła jest i późno wracam i po szkole jest bardzo mało czasu nagrywania i dostaję tylko weekendy w sumie. Także na pewno to się trochę ograniczy. <laughs> Kapsel L S, kiedy Outlast? Chyba zgubiłeś literkę.
Outlast. Oh my god.
Słuchaj, <laughs> Outlasta znajdziesz u mister Adamo piętnaście na kanale całego, więc u mnie nie będzie.
Całe, cała seria Whistleblower, tak.
Dokładnie.
Bo
Puma, gdzie mieszkasz? Mówiłem, Norbert mówiłem.
Krystian Dudzik, czy można z wami zagrać, ale bez Skype'a czy T S, bo nie mam mikro. I właśnie, słuchajcie, yy, tutaj już kolega dobrze napisał, czy można zagrać, mówiłem, ale żeby z nami w ogóle zagrać, na pewno musicie mieć jakiś mikro, żeby się z nami dogadać na tym T S-ie, bo bez mikrofonu to nie jest gra, bo tak to się dogadać łatwo można i wszystko, także mikrofon jest wymagany na sto procent. Nieważne, czy masz tam te osiem lat, czy tam dziesięć, ale mikrofon musisz mieć.
Możesz mieć sześć lat, ale być ogarniętym, nie?
<laughs> Wer...
<laughs> Chociaż ciężko można powiedzieć, sześciolatek.
Boże, Wertes Lewandowski, Lewandowski, zarąbisty nick. Miki będziesz nagrywał Outlasta? Nie będę, odpowiadałem. Czy będziesz nagrywał z Wojtkiem Bohunem?
Boi się.
Chciałbym, ale wątpię. Cytrusem to na pewno nie. Czy będzie seria z L S trzynaście? Mówiłem. Marcin Wlodar, Wlodarski. Ile wasza grupa ma lat i skąd jesteście? Skądowni, tak? Pisze się skąd. Skąd, kurde, a nie zkąd.
Kątowni.
Skąd.
Ale o to chodzi, jesteśmy skątowni, tak zapytać.
Wsta- wstawię screena, jak się pisze skąd. Yy, otóż tak, nasza grupa ma, ja mam, no mówiłem ile ja mam lat, Brączek jest w moim wieku, tak samo Kaskader jest w moim wieku, a Adaś jest taka stara dupa i ma ile?
Prawie hot dwadzieścia, ale jeszcze jako, jako jeszcze dziewiętnastka się liczę.
Jeszcze dziewiętnaście lat, tak.
Nie, jeszcze, jeszcze jednak jeszcze odmładzam się.
<laughs>
Nie, no będę chyba się odmładzał jednak. Yy, no, no i tyle.
Dalej, Super Agro L S, czy przyjmujecie Ciapka do swojego teamu?
<laughs>
Ciapek jest bardzo, bardzo fajnym kolesiem i on na pewno jeszcze nie raz nas wystąpi. Czy jest w naszym teamie? Ciężko jest to nazwać, bo ogólnie nasz team to się głównie składa, no tylko w sumie tutaj z nas, tak, co nagrywamy, a po prostu tak jak Ciapek czy ten, to są po prostu nasi, jakby to powiedzieć, no tacy przyjaciele, co nam w tym pomagają, tak?
Towarzysze tacy, broń.
Towarzysze, no bo ciężko nazwać, żeby byli w teamie, no bo w sumie tak często z nim nie gadam, ale naprawdę spoko koleś, bardzo yy, taki, jak to powiedzieć, no, no zajebisty i polecam serdecznie kanał Ciapek Johnny.
I serdecznie pozdrawiam.
Stop Team, mam tylko jedno pytanie, czy jest możliwość, abyś polecił dostępny nasz kanał? Akurat dla was to mogę zrobić wyjątek, bo was to kojarzę z Facebooka i naprawdę odwalacie kawał dobrej roboty, więc na pewno na Facebooka wam kanał wstawię, o, nawet suba wam dam, <laughs> jeśli nie miałem, nie wiem czemu.
<laughs>
Na pewno tak, zapraszam serdecznie na Stop Team, bo naprawdę chłopaki się starają i robią kawał dobrej roboty. Dalej, Agro Team, skąd nick Miki? Słuchaj, nie wiem skąd jest nick Miki, tak się samo wzięło jakoś, ani nie mam na imię Mikołaj, ani nic, także po prostu tak się wzięło. Może od myszki Miki, może kiedyś to oglądałem, nie wiem.
Lubi Miki, Miki.
<laughs> Czy ten kombajn New Holland jest pana Damiana? Nie, słuchaj, Damian nie ma New Hollanda kombajnu, nie ma żadnego kombajnu. Brączek Gaming, ty jaka gwiazda mi skomentowała.
Ja pierdzielę go, Ty tak.
Ja pierdzielę, ty, kiedy Outlast, ty słuchaj Brączek.
Ja.
Ja zrobię serię Outlasta, to Brączka, ty.
Taki, taka gwiazda, Boże, ja to bym...
Ja pierdzielę, ty sino, ty, poczekaj, muszę się napić.
On tam ma chyba, kurde, miliony wyświetleń.
A, aż mi słabo, poczekaj. O, mówię, o.
Nie no, ten gościu ma miliony wyświetleń, jest numer jeden w rolnictwie.
Dobra. Poczekaj, się zachłysłem aż. Gutek, dalej. Co trzeba zrobić i mieć, aby z wami zagrać F S?
<laughs>
To mówiłem.
Olał najlepszego bramkę.
<laughs>
<laughs> Przebiję to, nie, nie będę.
Groat, mam jedno pytanie. Dasz Construction Simulator dwa tysiące piętnaście? Tak, w opisie znajdziesz link, dam specjalnie. Z jakiego, z jakiego masz neta, bo też chcę nagrywać i nie wiem, czy z moim netem da radę. Słuchaj, net do tego nie ma nic do gadania, tak? No bo nagrywasz, to zależy od komputera przecież. Ja mam neta z Neostrady bodajże dziesięć megabajtów, ale pobierania jest około mega dwieście, a uploadu jest około mega w granicach, tak, no tak średnio bym powiedział.
No coś koło tego, ale no, Strada chyba daje radę, nie, nie narzekam.
Tak w miarę, trochę rozłącza czasem. Dobra.
No trochę, to zależy.
Pozdrów mnie w let's playu, wybacz, nie mogę. Ile masz lat, mówiłem, ile zarabiasz, mówiłem.
<laughs>
Yy, teraz Master Krzychu, czemu Miki mówiłem, czy myśli nad remontem C trzysta sześćdziesiąt? Otóż słuchajcie, nad remontem sześćdziesiątki na razie nie myślę, bo na razie na sprzedaż nie idzie. Niektórzy myślą, że ta maska cała jest pordzewiała, ale to nie, to ona jest brązowa, takie łaty ma, bo to jest podkład położony, także to nie jest rdza. Yy, czy twoi rodzice mieli przeciwko coś temu, że nagrywasz na YouTube? Nie, nie mieli nic przeciwko, jeszcze mnie wspierali. Czy będziesz coś kupował, jakieś sprzęty w dwa tysiące piętnastym?
Bardzo dobrze.
Słuchaj, zobaczymy, odpowiadam na to pytanie. Pozdrowisz, pozdrawiam.
Na razie jest styczeń, więc ciężko myśleć coś o jakichś nowych maszynach, co nie?
Nie. <laughs> Zrobisz reklamę, nie zrobię twojego reklamy, wybacz, niestety. Yy, I zrobisz odcinek ze mną w Constructiona. Nie gram już w tą grę, bardzo się wkurzyłem. Po prostu to jest już głupia gra.
<laughs> Nienawidzę.
Yy, yy, dalej. Hubert Zetor. Tempomat to jakiś mod? Jeżeli tak, dałbyś linka, pozdrawiam. Słuchaj, to nie jest mod, po prostu klikasz sobie trójkę na klawiaturze i jeden, dwa dodajesz sobie kilometry na godzinę, tak? I po prostu tak sobie ustawiasz tempomat. No. Yy, pozdrawiam.
<laughs>
Żniwia-, o, żniwiarze z F S piętnaście, fajna nazwa, spoko. Miki, jakie masz maszyny i zwierzęta w realu?
Żnija.
Do maszyn mówiłem już, wejdź na mój kanał z reala, zwierząt żadnych w realu nie mam. O, D J Zimek, no pieska i kotka.
Piesek. O, właśnie.
Pozdrowisz na początku, nie pozdrowię, mogę tylko tutaj. Podasz już produktu, chyba się pojebało. Yy, Poleć mój kanał, nie polecę.
<laughs>
Pozdrawiam.
Nie ma tak jak mówić krótko, zwięźlej na temat. <laughs>
Podlasiak F S, słuchaj, może pokażę, to stanowisko mówiłem już wcześniej. Pozdrowię na odcinku, pozdrawiam teraz, o, czy można z tobą zagrać, to już mówiłem na to pytanie. Przemek, trochę tego jest. <laughs> Oj. Pokaż, ile zarabiasz na YouTube, mówiłem. Na rolnictwie nie zarabiam, znaczy zarabiam niby, ale tam się nie opłaca, tak, a właśnie dopowiem, bo na rolnictwie tam na tamtym koncie się nie opłaca zarabiać, tam może zarobiłem do tej pory dziesięć dolarów, także to, to jest nieopłacalne. Pozdrawiam na let's playu, pozdrawiam cię teraz. Czy, czy ta mapka, na której gracie, to jakiegoś The Alps? Tak, The Alps. Pożyczysz mi trochę... Nie, nie, o chłopie, nie kupiłbyś. To byś nawet, kurde, nie kupił monitora. Zrobiłbyś dla mnie reklamę kanału? Nie, wybacz, nie zrobię.
Masz dziewczynę albo chłopaka, <laughs> chłopaka, kurde, Adasia mam tylko na Skype'ie i Brączka, Kaskadera, ale nie, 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 nie.
No, nareszcie. Nareszcie coś do nas.
Tak to niestety nie mam, patrz, no kurde, a nie, w sumie nie chciałbym, nie, nie chcę, nie, nie mam, nie mam, nie chcę i nie będę miał na pewno chłopaka.
Ani dziewczyny.
E, nie, no dziewczynę może będę miał. E, ile masz, ile masz lat?
A no ale to, to, no ale nie teraz.
E, mówiłem. Kiedy odcinek z panem Kasprem Balcerzak? Słuchaj, e, spytaj pana Kaspra Balcerzaka, kiedy wejdzie łaskawie na Skype'a i kiedy z nami zagra.
Łaskawie odwiedzi nas.
E, spotkałeś się kiedyś z Brączkiem w Realu? Tak, spotkałem się kiedyś z Brączkiem w Realu, widzieliśmy się na Minikowie i widzieliśmy się na Bednarach na pewno.
No coś.
Na pewno dwa razy się widzieliśmy.
Ja myślałem, że... <laughs> Ja myślałem, że powiesz, że widzieliście się na begu.
<laughs> Nie, na takich dwóch targach rolniczych. No.
No.
No to co, takim doszliśmy chyba do końca.
No.
Chyba na wszystko odpowiedziałem.
Trochę, trochę długi ten Q and A, powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że aż tyle pytań będzie, więc...
Trochę długi. Yy, no, także zapraszam jeszcze raz tutaj na kanał kolegów. Mam nadzieję, że wam się taki Q and A podobał.
Linki w opisie.
Myślę, że może tak raz na miesiąc, na dwa miesiące jakiś Q and A będzie. Zobaczymy jak z waszą kreatywnością pytań. Na razie to tyle, dziękuję, cześć, na razie.
Trzymajcie się, na razie.